Kiedy zdecydujesz się na drobną ingerencję w naturę i postanowisz zwiększyć objętość swoich naturalnych włosów lub je wydłużyć, warto wiedzieć, na co zwrócić uwagę przy wyborze dopinek. O sposobach na bujniejszą fryzurę możesz posłuchać w tym filmiku. Przy wyborze włosów dopinanych warto zwrócić uwagę na to, czy włosy są naturalne, syntetyczne czy mieszane. Dopinki syntetyczne są tańsze i to chyba właściwie jedyny ich plus. Niestety te włosy są najmniej podatne na stylizację, a właściwie nie można ich nawet traktować wysoką temperaturą, gdyż pod jej wpływem się topią. Dlatego na rynku dostępne są włosy gotowe już albo proste, albo kręcone. Oczywiście istnieją sposoby na to, żeby włosy syntetyczne wyprostować czy nakręcić, jednak wymaga to o wiele więcej pracy i cierpliwości. Dodatkowo syntetyki zazwyczaj są o wiele bardziej błyszczące i niestety przy doczepieniu ich do włosów naturalnych widać różnicę. Zdecydowanie lepsze w stylizacji są oczywiście włosy doczepiane naturalne, które można kręcić, prostować, czy nawet, jeżeli istnieje taka potrzeba, poddać zabiegowi koloryzacji. Dopinki z włosów naturalnych dodatkowo mniej się plączą niż syntetyczne, dzięki czemu można je użytkować o wiele dłużej. Ważna przy doborze odpowiednich dopinek jest oczywiście ich długość. Na rynku dostępne są długości od 25 do nawet 60 cm, także jest w czym wybierać. Jak znaleźć taką długość, która będzie dobra dla Ciebie? Wystarczy, że zmierzysz długość swoich naturalnych włosów. W takiej sytuacji wystarczy wziąć kosmyk włosów znajdujący się około 2 cm od linii włosów tuż nad karkiem. Jeżeli zależy Ci jedynie na zagęszczeniu swoich naturalnych włosów, wystarczy, że dobierzesz dopinki takiej długości, która jest mniej więcej taka sama jak Twoja tych zmierzonych. Gdy natomiast chciałabyś swoje naturalne przedłużyć, to zmierzona długość jest tą wyjściową, na podstawie której wybierasz 5, 10, 15, 20, a może nawet więcej dłuższe włosy. Zależy Ci na bardzo dużej objętości fryzury? Zwróć uwagę na gramaturę dopinek. Wpływa na nią ilość pasm lub też ilość włosów użytych do produkcji jednej taśmy.
Nie można też pominąć najważniejszej kwestii – koloru. Jak go dobrać? Najlepiej udać się do sklepu stacjonarnego, w którym możesz zobaczyć na żywo, jak wyglądają dane dopinki i zobaczyć kolor w świetle naturalnym oraz sztucznym. W niektórych sklepach internetowych dostępne są wzorniki, takie jak na przykład te, na podstawie których możesz dobrać odpowiedni odcień. Co w sytuacji, kiedy nie jesteś w stanie dobrać odpowiedniego koloru? Oczywiście możesz kupić włosy blond i je przefarbować. Jednak jeśli nie chcesz bardziej inwestować w doczepiane włosy, wystarczy, że kupisz trochę jaśniejsze od swoich naturalnych. Nasze włosy pod wpływem słońca czy innych czynników trochę jaśnieją i dzięki temu jaśniejsze dopinki nie będą rzucały się w oczy, będą wyglądały bardzo naturalnie. A jak już zdecydujesz, czy chcesz zainwestować we włosy naturalne, czy jednak wybierasz sztuczne, dobierzesz odpowiedni kolor i długość, to pozostaje jeszcze jedna kwestia. Włosy typu clip-in są dostępne w postaci tresek i na taśmach. Ten drugi system pozwala Ci bardziej kontrolować ilość dopinanych pasm i zwiększać lub zmniejszać objętość fryzury. Dziękuję Ci, że dotrwałaś do końca. Będzie mi miło, jeśli zostawisz pod spodem lajka i klikniesz w ten przycisk, żeby subskrybować mój kanał.